W jakim kierunku trzeba założyć spinkę? Tak, przejeździmy kołem w miejsce, w którym ma być zakładana. To jest spinka. Teraz jest ważny kierunek tej spinki. Musi iść tak jakby z włosem, czyli jak koło się kręci powiedzmy do przodu, to jakby o coś ta spinka łapała, to nie może jej ściągnąć, bo jak była pod włos w taki sposób, to podczas na przykład przechodzenia przez silnik mogłoby ją ściągnąć. Cześć. Mogłoby ją ściągnąć, dlatego montujemy spinkę tak jakby w ten sposób z włos, no tak jakby z włosem, nie pod włos. Wtedy jej zamiast ją ściągać, to ją będzie zakładać.